Cześć, dzień dobry. Witam moi drodzy w kolejnym vlogu. Dzisiaj troszeczkę sobie tutaj jeszcze będziemy kontynuować ten odcinek o rozwiercaniu i zestawach. Ale na początku muszę Was przeprosić. Nie wiem wczoraj dlaczego miałem taką pomroczność jasną, dlaczego mi tak wczoraj ogólnie otumaniło i powiedziałem Wam, że ten zestaw ma 105 mm. Miałem suwmiarkę pod ręką, wszystko było pod ręką, a jeszcze taki numer odwaliłem. Moi drodzy, 105 jak najbardziej tak, ale to jest Forterra i Proxima ma 105 mm. Tutaj mamy 102, nie 105 i za co Was najmocniej przepraszam. Jeszcze raz przepraszam. Co jeżeli chodzi o komory spalania, za chwilę sobie też porozmawiamy. Ktoś mówił, żeby strzykawką tutaj komory i ich powierzchnię, pojemność posprawdzać. Można by coś takiego robić. Można by oczywiście, ale powiem szczerze, to jest zabawa. Jeżeli ktoś by chciał się pobawić, no to ok. Ja nie mam w tej chwili strzykawki. Strzykawka nie jest jakimś problemem, ale znowu to rozpakowywać, znowu to robić. Tu jest ogólnie już temat większy, więc jakby coś, to ewentualnie 50 dla kierownika, to jak najbardziej, a 50 tutaj, czy wejdzie, czy nie wejdzie, to sobie zostawmy dla tych, którzy chcą się w to bawić. Dobra, moje drogie mordeczki, jak to mówi jeden z youtuberów, zestawy już są spakowane, poukładane, zabezpieczone tak jak było. I chciałem Wam pokazać jedną rzecz. Zobaczcie. Zetor Original Parts. Zetor Original Parts. Zetor. Zetor. Wszędzie mamy napisane Zetor Original Parts. Tutaj temat pociągniemy ogólnie. Być może, że kilka odcinków będzie, żeby tutaj Wam pewne rzeczy uświadomić i pewne rzeczy Wam przekazać. Żebyście też byli świadomi tego, co kupujecie oraz tego, co jest dostępne na rynku. Słuchajcie, tu mamy termostat. Termostat Motorada Zetorowski do 7.2.11, 5.2.11, Termostacik. Oryginał. Ja go tutaj otwierał nie będę, bo to mi nie o to chodzi. Ponieważ wiele osób kupujących na Allegro, jak i kupujących na innych portalach aukcyjnych, a także w sklepach internetowych, nie potrafi zrozumieć pewnych rzeczy. I też to nie jest do końca wina sprzedawcy, ale i klienta. A mianowicie na rynku pojawiło się kilka miesięcy temu, kilkanaście miesięcy temu, pewien produkt zetorowski, który nie jest oryginałem, ale oryginalnym zamiennikiem. I teraz już Wam chcę coś pokazać. Zobaczcie. Tu już zestawy naprawcze nie będziemy oglądać, ale tu mamy oryginalny termostat. I teraz zobaczcie. Naklejka z kodem. Nie wiem, czy kod będzie czytelny. Jest. Więc tu mamy numer katalogowy, wszystko jest podane. Naklejki są praktycznie identyczne z tym, co Wam chcę za chwilę pokazać. Kwestia jest też tej taśmy. Ktoś powie, że nie taką taśmę to sobie można wszędzie kupić. No myślę, że kupić tak, ale wykorzystywać takiej taśmy no, z tym logo no każdy nie może. Na to muszą być zgody. I to jest taśma klejąca z napisem Zetor. Oklejona, zamknięta. Czyli tak by jakby plomba. I teraz zobaczcie. Mam tu produkt, który też jest oklejony taką samą taśmą. O. Tu, tu, tu. Jest ta sama taśma, tak jak widzicie, oklejone tymi samymi taśmami, ale różnica jest już znacząca. Jeżeli chodzi o sam produkt, moi drodzy, to mamy tutaj przeguby. Ten przegub to jest przegub od Zetora Proximy. To jest przegub prawy od Zetora 7211. Mógłbym oczywiście jeszcze poprzynosić inne przeguby, inne części, ale chcę Wam tylko pokazać to na przykładzie, żebyście mogli to zrozumieć i sobie przeczytać. Zetor Approved Parts.
Zetor Approved Parts i mamy tu to samo. Moi drodzy, to nie jest żadna podróba jako podróba, ale jest to zamiennik wypuszczony i wyprodukowany dla Zetora, zapakowany przez Zetora i najprawdopodobniej wypuszczony tylko i wyłącznie na rynek krajowy polski. Powiem Wam szczerze, że często mam takie wrażenie, że może być to jakiś import wsadzony, ale rozmawiałem z mądrzejszą głową ode mnie, z jednym dystrybutorów tego oto produktu, więc niekoniecznie. Termostat po polsku, po angielsku, naklejka ta sama. Zobaczcie, naklejki są te same, tylko że tu już mamy z napisem AP. I kwestia, przyniosę Wam jeszcze jedną rzecz. Poszedłem i wróciłem. To nie jest termostat, nie jest po polsku, tylko po czesku. Tutaj akurat zbieżność nazw, pisane identycznie. Więc tutaj mamy produkt jak najbardziej zetorowski oryginalny. Dostępny jak i w Czechach, tak i w Polsce. I tu mamy ten oryginalny zamiennik. Nawet jeżeli ktoś by chciał sobie tam gdzieś poczytać, to są hurtownie, gdzie jest napisane od razu Zetor zamiennik. Producent Zetor, zamiennik. Tak to jest opisane i takich produktów, powiem Wam szczerze, pojawia się coraz więcej. Na przykładzie tego przegubu z Proximy, on kosztuje około 100, 110, 120 zł. Nie przygotowałem się, jeżeli chodzi o cenę, to ja wam mówię, ale jeżeli chodzi o oryginał, on kosztuje około 300-350 zł. Więc tu jest przeskok bardzo duży. Już Wam pokazuję, jeżeli to tylko otworzę w tym miejscu. Chociaż nie robię tego, robię to niechętnie, ponieważ Klient następnie, kupując taki produkt, otrzymując go, dzwoni do nas z pretensjami, że on dostaje oryginalny to produkt, a w środku jest zamiennik, że to my jako sprzedawcy kombinujemy. Nie, moi drodzy, my nic nie kombinujemy. Tak jak widzicie, ja go otwieram i go wyjmuję. Tutaj, jeżeli chodzi o to, to te przeguby, różnica jest taka, że oryginał nie ma smarowniczki, ten ma. Oryginalnie tu nie ma tego plastiku w kartoniku. Przyjeżdża niezabezpieczony. I tu w tym miejscu oryginał ma taką kostkę, nie kostkę do przytrzymania kluczem. Nie żeby tutaj żabkami czy coś w tym stylu kombinować, tylko żeby złapać normalnie kluczem za kwadrat i przytrzymać. Długość od Zetora najbardziej popularna, czyli 170. Tu mamy 150 na suwmiarce, 154 i tutaj około 2 cm, więc długość od środka do końca się zgadza. Jeżeli chodzi o przeguby typu Zetor 3340, 5340, klienci twierdzą, że różnica jest około centymetra. My to mierzymy. Czasami się zdarza, że otwieramy taki kartonik, ale wtedy klient tak zamawia komplet po prostu. Czy nawet do zrobienia zdjęcia na żywo musimy otworzyć. Mierzymy, oglądamy i nawet miałem ostatnio spięcie z pewną panią, która uparcie twierdziła, że wysłaliśmy jej Chińczyka, że to nie jest oryginał, bo wygląda inaczej. Tłumaczyliśmy, tłumaczyliśmy i do pani nie dotarło, że jest to zamiennik Zetora, za które Zetor bierze pewną odpowiedzialność i nie ukrywa tego, że jest to po prostu zamiennik. Zamiennik Zetora, pod Zetora. No nie wiem, jak to inaczej ująć, żeby wam to powiedzieć tak, jak najlepiej, żebyście mogli to zrozumieć. Brakuje mi słowa. Nigdy nie byłem poliglotą, więc nie będę tutaj ściemniał, że jest inaczej. Ale myślę, że kwestia pozostaje tutaj zapotrzebowania rynku. Teraz ktoś, kto chce kupić przeguby, które kosztują Dwie sztuki powiedzmy. W zamienniku 200, 220 zł, 230 powiedzmy, 240. Nawet nie to kosztuje 250 zł. Chyba nawet stuwa za sztukę. Nie chciałbym skłamać. Może 105, może 110, no ale mniejsza o większość. Oryginał około 300, 600, 700 zł powiedzmy. Jeżeli chodzi o Forterrę, to tam już jest różnica ze 130 na 400 chyba złoty przeskok o przegubach i praktycznie te przeguby no oryginalne wytrzymują. No nie można powiedzieć, że nie wytrzymują, bo wytrzymują latami, ale też to nie jest jakieś idealne rozwiązanie, ponieważ te fabryczne przeguby nie są smarowalne. Tutaj ktoś po prostu to wymyślił, podpisał z kimś umowę i tylko nie chodzi o przeguby, bo już nawet mogę iść za chwilę na regał i wam poprzynoszę produkty, które są zamiennikami. Na pewno pompa wody już jest, Zetorowska jest zamiennikiem. A zresztą przejdę się na magazyn, poczekajcie. Zobaczcie sami, żeby nie było. Pompa wody czeska Approved Parts. Pokrywa termostatu plastikowa. To jest oryginał, moi drodzy. Plastikowy oryginał. Całe życie robili aluminiowe. Teraz jest plastikowy oryginał. Co jeszcze mogę wam pokazać z tym Approved Parts? To jak mówiłem, cała gama przegubów. Przeguby Approved Parts. Approved Parts. Approved Parts. Stabilizatory do Forterry. Original Parts. Ja wam kiedyś pokazywałem, jest to IHC, dobrze pamiętam. Walter Scheida. Czy CBM-a? CBM-y to są, więc tutaj mamy oryginał pod Zetorem, dlatego taka cena jest ponad 450 zł za sztukę. I tu mamy oryginał. Pompka fragokowa zapakowana w kartonik jako Zetor Original Parts, więc jak najbardziej tak. Filtr do hydrauliki i jak najbardziej też oryginalny zetorowski. O. Więc tu wszystko jest w oryginale. I proszę, kolejny filtr zetorowski, filtr hydrauliczny Proxima Plus i oczywiście Approved Parts, czyli już mamy tutaj zamiennik. To, co mówiłem o przegubach zetorowskich do Forterry, Approved Parts, zamiennik, oryginalny zamiennik. Tu mamy Gufero, zetorowski uszczelniacz kombi. Też mamy Original Parts, więc to się nic nie zmienia. Przeguby do 7341, 7340 z mostem Carraro. To co mówiłem, że mamy rozpakowane dwie sztuki. Kolejna pompka hamulcowa fragokowa zapakowana w oryginalny karton zetorowski. Oryginalne tarcze sprzęgłowe zapakowane. Tarcza sprzęgłowa Luka zapakowana w oryginalny karton. Więc tak jak widzicie, tam gdzie są newralgiczne produkty, mamy oryginał. Tam gdzie coś się często wymienia, jest dostęp na zewnątrz. Zetor poszedł też w zamienniki. Jeżeli ktoś ma jakąś grubszą wiedzę w tym temacie, porozmawiamy z miłą chęcią. Ja też przyjmę od Was wszelakie informacje w tym kierunku. Być może, że ja się czegoś dowiem. Nie mówię, że mój dostawca mnie oszukał. A nawet jeszcze znalazłem coś takiego. Oryginał Zetor części zamienne. Zobaczymy, czy mam tego więcej. Czy to są dwa produkty. No, tu jest niby oryginał po czesku. Tu jest zamiennik, ale zaraz to sobie otworzymy. Zobaczcie, produkt wygląda na identyczny. Obróbka tu, obróbka tu, spaw jest ten sam, tu wszystko jest to samo. I na jednym jest napisane Zetor Polska, numer katalogowy. Fakt faktem tu już jest inny numer nabity, ale to być może, że to jest związane z tym, że są różne dostawy. Tu mamy Zetor części zamienne, też jest numer. Wyglądają identycznie, nie chcę tego dalej wyjmować, bo te kartony i tak już swoje przeżyły. Więc widzicie, z tymi produktami Zetora. O, kolejny produkt, oryginalny Zetor Parts. I z tego, co właśnie wiem, że są to części wypuszczone na rynek polski jako to, czego klienci szukają, czyli produktu dobrego. O, czyli produktu dobrego. Tu mam jeszcze kolejny produkt. Original Parts, to są to śruby do tarczy koła tylnego, do Zetora, do skręcenia. Więc rynek polski najprawdopodobniej klienci poszukiwali części tańszych i dobrych. Na to Zetor zareagował, wypuścił to, co wypuścił i To się sprzedaje, moi drodzy. Jeżeli chodzi o te produkty, nie ma z nimi reklamacji, więc to jest najważniejsza rzecz. No, cena jako cena też jest fajna, bo jest dużo niższa niż ten oryginalny oryginał. I zobaczcie, tu już mamy oryginał parts Stabilusa z napisem po polsku. Więc tutaj trzeba by naprawdę na to zwracać uwagę, co się kupuje. Moi drodzy, nie przedłużam. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Taki odcinek o niczym i z niczym, ale poszerzającym horyzonty i informacje. Wymiana informacji też jest bardzo ważna. Trzymta się, do następnego. Cześć.